Hej wszystkim! Z okazji Dnia Kobiet nagrywamy wywiady z ciekawymi osobami. Zapraszamy do oglądania. Jest dzisiaj z nami Mania. Mania, proszę powiedz nam, co robisz dla szkoły?
Hejka, obecnie jestem redaktorem naczelnym w szkolnej gazetce Ekonowinka, ale działam także w szkolnym samorządzie jako doradca do spraw medialnych oraz podróżuję z Erasmusem.
E, wróćmy do tej ekonowinki. Jak to wszystko się zaczęło?
Do Ekonowinki tak naprawdę dołączyłam w drugiej klasie, kiedy moja polonistka Magdalena Nawrocka zachęciła mnie do tego. Początkowo miała doło- miałam dołączyć jako grafik, jednak po pewnym czasie zaczęłam pisać artykuły oraz, oraz jakby rozwijać się w tej gazetce, dlatego po pewnym czasie zostałam promocję na stanowisko redaktora naczelnego i tak się to utrzymuje do teraz tak naprawdę.
E, czy chciałabyś dalej robić coś w kierunku dziennikarstwa albo pisarstwa właśnie?
Uważam, że to jest dosyć sporna kwestia dla mnie, jako że jestem na kierunku ekonomicznym i chciałabym jednak w tym kierunku się rozwijać. Jednakże dziennikarstwo, grafika oraz pisanie tak naprawdę są moją pasją i uważam, że fajnie by było, gdybym zdołała w przyszłości połączyć jakoś tę część ekonomiczną oraz tą część dziennikarską.
Super. E, dobrze, Mania, powiedz mi, czy uważasz, że chłopcy mają łatwiej w życiu?
Powiedziałabym, że to bardzo zależy. Na tym samym poziomie, że trudno mi po prostu porównać te dwa stanowiska do siebie. Myślę, że to jest temat po prostu na bardzo dużą debatę, którą nie do końca chciałabym być częścią, yy, dlatego że wolę, wolę po prostu myśleć, że jest ustanowiona <laughs> równowaga i na tym to zakończę.
Super. E, I myślę, że ostatnie pytanie. Czy uważasz, że samorząd robi wszystko dla uczennic? Czy to jest wystarczająco?
Uważam, że naprawdę nie ma tak do końca więcej do roboty, jeżeli chodzi o uczennice. Nasza szkoła traktuje dyskryminację dosyć poważnie, posiadamy różowe skrzyneczki i ja pomyślę, że nie ma jakby różnego rodzaju innych sposobów, żeby wspierać uczennice. Zarówno nasze nau- nauczycielki, jak i nasze uczennice otrzymują to wsparcie i uważam, że jest to bardzo wystarczający poziom.
Dobra, dziękujemy Mani. Jest dzisiaj z nami Angelika. Angelika, proszę, powiedz nam, co robisz w samorządzie?
Jestem przewodniczącą sekcji organizacyjnej samorządu uczniowskiego.
Okej, czy możesz powiedzieć, czym się zajmuje ta sekcja?
Tak naprawdę można powiedzieć, że zajmuje się ona wszystkim i niczym. Jak są jakiekolwiek wydarzenia w szkole, to tak naprawdę za wszystkim stoi sekcja organizacyjna. Jakieś gazetki, właśnie jakieś dni tematyczne. Można powiedzieć, że to wszystko to jest samorząd, sekcja samorządu uczniowskiego organizacyjna.
No dobra, a powiedz mi w takim razie, dlaczego akurat zostałaś przewodniczącą tej właśnie sekcji?
Ponieważ można powiedzieć, że jestem wszędzie i wszystko mnie interesuje, a dodatkowo nauczyciel, który jest opiekunem samorządu uczniowskiego, Je uczył także mnie i stwierdził, że jestem odpowiednią do, osobą do tej funkcji.
Super. A czy uważasz, że samorząd uczniowski e, robi wszystko dla uczennic i uważasz, że one czują się tu komfortowo?
Uważam, że tak, że samorząd uczniowski robi bardzo dobrą robotę, jeśli o to chodzi, bo nie widać takiej sytuacji, jakby była jakaś przepaść lub po prostu różnica w traktowaniu kobiet i mężczyzn. U nas dodatkowo są takie na przykład inicjatywy jak różowe skrzyneczki w łazienkach dziewczęcych, więc wydaje mi się, że samorząd robi bardzo dobrą robotę, jeśli o to chodzi.
No dobra, e, i myślę, że już ostatnie pytanie. Czy uważasz, że chłopcy mają łatwiej w życiu?
Uważam, że odrobinę tak, ponieważ po prostu od kobiet się wymaga tak naprawdę wszystkiego i niczego.
Dobrze, dziękujemy, to chyba na tyle. Jest z nami Julka. Julka, powiedz mi, czy dobrze jest być wiceprzewodniczącą?
Wiesz co, gdybym miała powiedzieć, czy to dobrze jest być wiceprzewodniczącą, czy nie, powiedziałabym, że najbardziej co cenię w życiu to ludzi. Ludzi, którzy podali mi pomocną dłoń, a szczególnie w wyborach.
Okej, rozumiem. Dobrze, dziękujemy Julce.